Hejka! Zaśpiewam dla was fajną piosenkę. Podobało się? <laughs> No dobra, już koniec tych oklasków, już koniec. Witam was, przepraszam, a tak a propos, to witam was w mojej premierze mojego programu. Ciekawostki od Domi. To wszyscy wiedzą. Dobra, pokażę wam fajne fryzury. Patrzcie, to będzie kok. Mam sobie kiteczkę z przebojowej gumki. Zaraz pójdę po drugą gumkę, bo będzie mi potrzebna. Dobra. Biorę to tutaj na drugi bok. Ściaśniam to, tak jakby zawijam w rulon. W rulon. Robię to tak jak koka. Robię to tak samo jak koka w tym miejscu. I... A! Sorka, sorka. I zaplatam gumkę. Widzicie? Kok w mniej niż 2 minuty. Tylko wam wyjdzie lepszy. A teraz warkoczyk. To będzie lekcja dla wszystkich, którzy nie umią warkoczy. Mamy kitkę. Rozdzielamy ją na 3 części, o tak. Najlepiej zrobić tak, że oddzielacie od kitki jedną część, a tą grubszą rozdzielacie na dwie. Teraz ta prawa część idzie za środkową, lewa teraz idzie za środkową, teraz prawa idzie za środkową, teraz lewa idzie za środkową. I póki nie będziecie mieli trzech sorki jeszcze. Jeszcze raz pokażę, okej, no proszę. Oddzielacie na 3 części, jak mówiłam. Teraz prawa idzie za środkową, lewa teraz idzie za środkową, teraz idzie prawa, teraz idzie lewa, teraz idzie prawa znowu, teraz idzie znowu lewa i tak w kółko robicie. O. Póki nie dostaną 3 cm prostych. Dobra, teraz bierzecie gumkę. Gdzie ona? O, tutaj jest, dobra. Gumkę zapletacie tu. I macie piękny warkoczyk.
Dobra. Teraz wam pokażę moje włosy. Są długie i piękne. Jak wam się podoba moja bluzka? Ma czarne pasy, takie chudziutkie i jest biała. Lubię białe ciuchy. Czarne też. No koniec tych oklasków, koniec. Wiem, że jestem piękna. Dobra, ale niestety to już koniec mojego odcinka. Najpierw teraz powiem jeszcze, że pokażę wam ostatnią rzecz w tej premierze, o której mówiłam na początku. Sweet Minki. A, o, a, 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 a. No i to niestety koniec.